Cześć, witam wszystkich. To jest jakby wprowadzenie do odcinku I Can't Live Here. Przy czym dosłownie jestem w trakcie przeprowadzki. No i tak. Żegnamy Medway. Żegnamy Gillingham Park. I tak dalej. Chatham Dockside. Krótki film. Przychodziło się tutaj kiedyś na wolnym. W zasadzie najlepiej jak już jest, jak było, ciepło. Wakacje. Spoko. Spoko miejscówka. Tutaj w sumie ogólnie pełno restauracji. Znam ten budynek i ten. Pracowałem i tu, i tu. Na tej samej kompanii. No i tak, przyszedł czas opuścić Kent. Powodów jest dużo, nie chcę wszystkich wymieniać. Nie wszystkie powody są dostępne dla wszystkich. Ważne, że ja wiem, czego chcę. No i wiadomo, jakoś mnie tutaj zbytnio nic nie trzyma. A w Anglii i tak mieszkam sam. Więc a propos, nie mam jakiegoś problemu typowo, żeby zmienić mieszkanie, dom i tak dalej. No, a w Anglii zawsze, odkąd tutaj jestem, pracowałem na kuchni. Więc ta sama praca, inni ludzie, inne miejsca, inne jedzenie, taki troszeczkę też reset. A póki co nowa załoga, spoko, mam na myśli team. Ale jestem tam zaledwie 2 tygodnie, także nie ma co, wiesz, opowiadać, czy jest tak, czy jest nie tak. Jak będzie, to zobaczymy. No ale trzeba wierzyć, że będzie dobrze. Gdyby tam też kiedyś nie było źle, to samo, zamiana gdzieś indziej. Ja jestem chyba taką osobą, która nie lubi na siłę gdzieś przebywać z kimś, z kim nie chce i tak dalej. I can't live here more. Czyli żegnam się z Kent. Ja jestem tutaj w pobliżu, bo tutaj jest wypożyczalnia samochodów, która pomoże mi przy przeprowadzce. Aczkolwiek i tak to ja tu byłem co najmniej 2 godziny, 2,5 przed zamknięciem. No niestety zamknęli. Po prostu tak o. Więc będę starał się próbował do nich dobijać jutro.
I tak właśnie tutaj sobie podszedłem, jest bardzo blisko. No i takie troszeczkę wspomnienia. A propos tego budynku, lub bodajże tego za nim, one są identyczne. Może będzie w przyszłości ciekawostka. Tutaj ciekawe rzeczy. W cudzysłowie ciekawe rzeczy miały miejsce podczas lockdownu zeszłorocznego. Tam na najwyższym piętrze bodajże. No okej. Jadę jeszcze odwiedzić znajomych, tak w zasadzie na szybko. Potem popytać. Chciałbym wysłać kilka paczek do Polski. No i później pasuje spakować rzeczy. I na ile to mi się uda. Przy czym jeszcze cały czas będę myśleć, jak tutaj się zabrać. Czy wypożyczyć samochód, czy... no nie wiem. No właśnie. Chciałem wam pokazać znacznie więcej jakby możliwości z tego miejsca ogólnie, z całych Kent. Aczkolwiek stało się jak się stało. Myślałem, że będę miał na to czas, żeby zrobić kilka jeszcze wycieczek. No ale okazało się, że w ciągu 2 tygodni musiałem się jakby, może nie ewakuować, ale w ciągu kilku dni musiałem podjąć decyzję, a nie chciałem się wycofywać. Zazwyczaj staram się mówić, jak coś powiem, to się tego trzymać. Tutaj teren w przebudowie, aczkolwiek wcześniej pamiętam, te wszystkie restauracje tętniły życiem, dopóki nie było lockdownu. Nasze godziny szczytu. Tu przepuściłem panią, nie miała gdzie stanąć, a i tak już wyjeżdżam.
Skręć w lewo. Następnie na rondzie jedź prosto w Walterburg Way.
Dobra, pojedziemy. To wszystko na czerwono. To korki, które by nas tu zatrzymały na zawsze chyba. Jest fajnie, że to jest mapa online, więc chociaż tyle z tego.
Jedź prosto. Następnie na rondzie zjedź pierwszym zjazdem w Western Avenue.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Następnie kieruj się w prawo Western Avenue. Kieruj się w prawo Western Avenue.
Kolejne miejsce, z którym się żegnam. Chatham High Street. Każdy, kto mieszka w pobliżu, na pewno tutaj był nieraz. To mi się coś wydaje. A to jest moja ostatnia miejscówka, a w zasadzie okolica, w której mieszkałem dotychczas, także no, może będę kiedyś przejeżdżał, może będę w okolicy. Na pewno będę pamiętał. To jest mój ziomek. Mieszka tutaj w przerobionej piwnicy. Plus to była moja kuchnia, którą używałem na co dzień. Troszeczkę będzie jej brakowało wyjścia po schodach, które same się świecą. Tu był mój pokój. Tu miałem salon. Wszystko, jak się to mówi, ładnie, pięknie. Tu ktoś teraz ma pranie. A ja tutaj sobie nieraz nagrywałem filmy. Tu czasami sobie ćwiczyłem. To jest jedno wyjście na ogród. To jest kuchnia. No, tu nieraz coś się jadło. Nie powiem, że nie. Tu mieliśmy lodówkę. No, kilka moich produktów pozostanie. Zamrażarka, to moja półka. Takie tam rzeczy miałem. No i ogólnie mieszkanie tak zwany high standard. A tutaj ptaszki właściciela. A, już wiem, to jest siatka, bo one zawsze wyrzucały jedzenie poza. Tu mieliśmy pralkę sterowaną telefonem.
A tutaj wyjście na ogród. Tylko jest ciemno. Nie, no spoko, z lampą jako tako to będzie. Tutaj taki ogród. Może nieduży, tutaj od niedawna panele. Panele. Tutaj mała siłownia, przykryta na noc. Tu jeszcze wcześniej były takie małe ścieżki i tak dalej, no ale właściciel też nie ma czasu o to dbać i po prostu to przerobił tak, że powiększył to, wybudował deski. To jest parasol, można sobie usiąść, jak pada deszcz. No i tak to wygląda. I co? Charakterystyczna klamka podnoszona do góry. W Polsce tego nie widziałem. Jeszcze raz, tak? I dopiero można zamknąć, zapnąć, przekręcić kluczyk. Tu jest waga, nieraz się ważyłem. Tam jest druga łazienka, znaczy łazienka, toaleta w zasadzie. To jest nasza kuchnia. No i tak. Toaleta. Toaleta. Nie zapominajmy, jesteśmy w Anglii. Nie ma kontaktów. Tam jest tylko ciągnięcie za sznurek. No i wiadomo. Na czujnik. Coś takiego. Żegnam się też z sąsiadami, którzy każdego wieczora napierdalają mnie swoimi opowieściami. Czuję, że rymuję, ale to jest chyba masakra. Zależy, gdzie mieszkacie. No w sumie gdzie. To jest podstawowość. To jest podstawowość. To jest podstawa.
A oto prezent od moich znajomych z byłej pracy, czyli ogólnie pozdrawiam wszystkich. Fajnie się z wami pracowało, ale czasem życie jest tak, że nasze drogi się rozchodzą. Dziękuję za wszystko i dziękuję za kostkę. Aczkolwiek domyślam się, czyli to tak pomysł takiej po części większej. Bardzo fajne. Dziękuję za życzenia również. Dziękuję za perfumy. Dziękuję za czekoladę. Dziękuję za coś na coś. I dziękuję za... Ogólnie za pamięć? Nie, może nie. Nie tak to się nazywa, ale naprawdę byłem miło zaskoczony. To jest właśnie prezent, który otrzymałem. Od Was wszystkim bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. A, faktycznie. To nie wszystko. Jakiś czas temu, dosłownie przez miesiąc temu kupiłem sobie nowy samochód, więc dzięki za przywieszkę. I to też zauważyłem. I to właśnie też dobrze pamiętam. Coś tam miotła się podwinęła. Chwileczkę, to powinno być. Czekajcie, dajcie mi sekundy. Okej. To powinno być tak. <laughs> Spoko. To też domyślam się, kto to włożył do tej paczki i spoko. Bardzo miłe zaskoczenie. Dziękuję za prezent jeszcze raz. Nie żegnam się, ponieważ po prostu zmieniłem tylko miejsce pracy i myślę, że zobaczymy się za jakiś czas. Dzięki.